Dostajesz zastrzyku energii, gdy tylko wpadnie Ci do głowy jakiś pomysł? To nie wyłączaj tego nagrania, bo jest duża szansa, że jednym z Twoich talentów dominujących jest właśnie odkrywczość. Osoby, które szczególnie wyróżnia cecha odkrywczości, są zafascynowane ideami i różnymi pomysłami. Potrafią odnaleźć związki pomiędzy zjawiskami, które z pozoru są całkowicie różne. U odkrywców czasami z pozoru taka zupełnie zwyczajna sytuacja może spowodować eksplozję myśli, no i zaczyna się produkcja pomysłów. To osoby, które uwielbiają wszelkie burze mózgów, wszelkie spotkania koncepcyjne, momenty, w których trzeba stworzyć coś w wyobraźni. Zresztą w angielskim tłumaczeniu odkrywczość ma nazwę ideation, gdzie samo słowo, jak pewnie szybko się zorientowaliście, to słowo dokładnie z tej samej rodziny co idea, czyli pomysł. Równie dobrze można by opowiadać o tym talencie jako o pomysłowości. Ma on jednak dużo szersze zastosowanie. Osoby z dominującym talentem odkrywczości bardzo często wnoszą taką świeżą, nową perspektywę do danej organizacji czy do danego zadania. Uwielbiają tłumaczyć świat na przeróżne sposoby. Jeżeli mamy zbudowany jakiś obraz, czy to zadania, wydarzenia, czy jakiejś ideologii, odkrywca przyjdzie i wywróci ci go do góry nogami. Tak, żeby była okazja do myślenia i ponownej rozkminy danego tematu. To osoby, które uwielbiają myśleć, ale też dużo dyskutować, ponieważ idee trzymane w zamknięciu nie mają aż takiej wartości i nie sprawiają tyle frajdy, co idea, którą można się dzielić i z którą można polemizować. Osoby z odkrywczością cechuje jeszcze jedna rzecz. Bardzo szybko się nudzą. Czy to dobrze, czy to źle? No nie mnie oceniać. Natomiast mogę Wam zagwarantować, że taka osoba będzie potrzebowała bardzo dużo zmian w życiu, nawet takich drobnych, które po prostu pozwolą spojrzeć na nowy dzień trochę inaczej. Jak wprowadzać takie nowości do codziennej rutyny? No na przykład możesz wybrać inną drogę do pracy lub z pracy, pójść do niej godzinę wcześniej lub godzinę później, jeżeli masz oczywiście taką możliwość, spędzić czas po południu inaczej niż zwykle, albo zaplanować coś fajnego na weekend. Warto też pomyśleć o wprowadzeniu na stałe do kalendarza na przykład jednej nowej aktywności w miesiącu. Być może w tym roku na święta upieczesz nowe pierniczki albo udekorujesz je zupełnie inaczej niż do tej pory, a w styczniu zamiast po raz kolejny rzucać się na siłownię pięć razy w tygodniu, Po prostu wprowadzisz jeden zdrowy nawyk w swojej diecie. Tu po prostu chodzi o jakąś nowość. Ona nie musi być ogromna, może być bardzo mała, bo i tak będzie sprawiała Ci przyjemność. Warto też podkreślić, że osoby z dominującym talentem odkrywczości myślą outside of the box, czyli tak poza schematami, zupełnie inaczej niż wszyscy. Mają ogromną taką wewnętrzną wolność w wymyślaniu, w tworzeniu i bardzo często nie boją się tego ryzyka, które stoi za wprowadzaniem tych idei w czyn. Chociaż z tym wprowadzaniem w czyn to różnie bywa, dlatego bardzo dobrze, jeżeli partneruje im na przykład aktywator, bo wtedy z tego procesu ciągłego myślenia, tworzenia i odkrywania mówi: hej, najlepszy pomysł to taki, który zostanie zrealizowany. No i biorą się do działania. Najgorsze, co może spotkać odkrywcę, to rutyna. Wszelkie powtarzalne, przewidywalne zadania, czynności szybko doprowadzą go do wyczerpania. Nie mówiąc już o wypaleniu zawodowym. Gdyby poszukać dla odkrywczości metafory, to mógłby to być na przykład malarz przy pustym płótnie albo rzeźbiarz przy takiej wielkiej bryle gliny, z której za chwilę będzie można coś stworzyć. Pewna bariera tego talentu i to, na co trzeba uważać, to brak praktyczności. No, nie zawsze te pomysły i te idee są super praktyczne i do wprowadzenia w czyn. Dlatego tutaj na przykład dobrym partnerem jest ktoś z talentem analityka, ponieważ bierze taki pomysł na tapetę, rozbraja go na czynniki pierwsze, szuka korzyści, ale też wad. No i wydaje werdykt. Czy warto się za to brać? Czy może olać i szukać kolejnych pomysłów? No to weźmy jeszcze na przykład do pary z odkrywczością rozwagę. Z jednej strony produkujesz pomysły jak szalony, ale z drugiej zawsze masz na uwadze ryzyko, które może wiązać się z realizacją któregoś z nich. No a gdyby tak ta odkrywczość pojawiła się w pierwszej piątce razem ze strategiem, wtedy może dojść do takiej sytuacji, że strateg będzie wymyślał, tak, strateg będzie wymyślał różne możliwe opcje, no i z każdą kolejną, która stwierdzi, że nie jest tą właściwą, uaktywni odkrywczość, aby wykombinowała jakieś kolejne rozwiązanie. Idealną sytuacją zawodową dla osoby z talentem odkrywczości jest taka, w której ktoś płaci jej za wymyślanie, tworzenie i tak de facto za jej kreatywność. Wśród przykładowych zawodów mogłabym wymienić dziennikarza, projektanta wszelakiej maści, ale także pracę w marketingu, reklamie, no jednym słowem wszelkie branże kreatywne i artystyczne. Co jeżeli nie pracujesz w takiej branży? No, pole do popisu masz jeszcze większe, bo sytuacja może być nieco trudniejsza, tak, masz określone ramy działania, czasami jakieś scenariusze, ale zawsze możesz próbować Zrobić coś inaczej, lepiej, po swojemu. Na koniec dwie dobre rady. Po pierwsze, planuj sobie czas na myślenie. Tak, dobrze usłyszałeś. Raz w tygodniu wpisz sobie w kalendarz godzinę na rozmowy samemu ze sobą. Pozwól Twoim myślom tak po prostu płynąć. Rozkminiaj, wymyślaj, czasami analizuj. Niech Twój mózg wie, że ma przestrzeń na tworzenie i wymyślanie. Czy chcesz to robić tylko w głowie, czy chcesz przelewać na papier, płótno, a może komponować z tego muzykę? To już zostawiam Twojej kreatywności. I druga rzecz, czytaj książki. O przeróżnej tematyce, przeróżnych autorów i przeróżnej treści. Idee innych ludzi stanowią niesamowity bodziec do redefiniowania ich, ale tworzenia też Twoich osobistych idei. To naprawdę świetne paliwo dla Twojej odkrywczości. Podsumowując, odkrywczość to talent z domeny strategicznego myślenia i w jednym, choć dość okrojonym słowie, można by go nazwać kreatywnością. Ta kreatywność dotyczy tworzenia pomysłów, idei, wymieniania się tymi ideami, czy odwracania świata w ogóle do góry nogami. Odkrywcy to osoby, które szybko się nudzą, więc w ich życiu potrzeba dużo zmian. Nie muszą to być zmiany ogromne. Czasami wystarczy jedna niewielka rzecz codziennie czy raz w tygodniu, żeby wprowadzić trochę różnorodności do codziennej rutyny. Dajcie znać, kto z Was wyczuwa w sobie talent odkrywczości, a może już wie, że taki talent znajduje się w jego dominującej piątce. A ja na sam koniec oczywiście zapraszam Was do pozostawienia jakiegoś śladu po sobie, do subskrybowania kanału. No i dzisiaj jeszcze przedświątecznie do sklepu, ponieważ w sklepie pojawiła się owa promocja, o której mówiłam w zeszłym tygodniu. I przynajmniej do świąt Bożego Narodzenia możecie kupić super świąteczny pakiet, w którym drugi test Gallupa Top pięć kosztuje połowę swojej ceny. Ta opcja jest również dostępna w formie bonów podarunkowych. Także jeżeli szukacie jakiegoś pomysłu na prezent z sensem dla bliskiej Wam osoby, no to test Gallupa może być właśnie takim prezentem. Bony są personalizowane, więc wystarczy przy złożeniu zamówienia napisać, że chcecie bon dla takiej i takiej osoby, a ja zamiast dostępu do testu wyślę Wam właśnie taki spersonalizowany imienny voucher. No dobra, to już chyba wszystko z ogłoszeń, więc ściskam Was mocno, dziękuję za uwagę dzisiaj i zapraszam za tydzień.